Cześć, dzisiaj wam coś pokażę. Mianowicie jest to gra, jak możecie zobaczyć, w której też brałem udział. Grał też Nikos i Aspiryna oraz przeciwnicy tacy jak Maxwell, jakiś Random, Tartar oraz For the Emperor. Emperor? Czy em Emperor? Ciekawe jak to znaczy. No i chcę się skupić na tym graczu, bo zastosował ciekawą taktykę. Oraz chcę też pokazać jeden aspekt, który, yy, no, o którym wam zaraz też opowiem. Dlaczego granie z, z, z trochę słabszymi graczami jest ciężkie dla mnie oraz dla na przykład kombinatora. I czemu czasami czekamy na lepszych graczy, żeby zagrać normalną gierkę. Eee, na samym początku mogę podkreślić tak, ten gracz tutaj widzicie, eee, cały czas robi ludziki, nie robi butów. Na jedzeniu ma ośmiu ludzi. To tylko po to, żeby zrobić szybciej ten upgrade oraz szybko chyba wyzbierać te jagódki. Fajerwerki. Też widzimy, znalazł krówki. Buduje tam domek z murów. E, mur z domków, przepraszam. O, no i co, tak co chwilę to przyspieszam, bo tu nic specjalnego nie ma. Jeszcze troszeczkę przyspieszymy. Tego domku trochę nie rozumiem, ale on koniecznie chciał mieć osiem domków budowanych, teraz wysyła sześć roboli. Wysyła jeden, zaczyna budować ołtarz. Jest trzecia minuta. No to mógł to zrobić lepiej, mógł zabić krowy. Trze-, trzeba zbierać, a trzeba zabijać krowę, tak to zabił tutaj krowę. I tylko kolejne domki drugim robolem. I zaraz jak zbiorą tą krówkę, to ona ucieka tak daleko, tak to miałby blisko, szybko by zebrał. A, takie moje uwagi, dlatego ja zawsze zabijam pierw zwierzęta, a później zbieram. Mm, włączę może kolory. O. Żeby pokazać, tu jest jedna drużyna, tu jest jeszcze jedna drużyna. No i tatar tutaj w sumie tartar, tartar, nie tatar, tartar. Tutaj widzicie, w szóstej minucie dopiero kliknął epokę. I on to robi tak, żeby mieć na styk przejść i mieć sześćdziesięciu roboli. Czy ja dobrze to widzę? To mu się kończy to budować. Wysłał dwudziestu roboli, dwudziestu roboli, żeby mu wybudowali areny. I czy on to, czy mu się uda? Wyjdzie mu ten robotnik?
Tak, wyszedł mu ten robotnik. No widzicie? No to jest skill. Wychodzi ostatni robotnik i się niszczy. <clears throat> Ratusz w tym samym momencie, kiedy wychodzi. No, jest to skill. Mi tak nie wychodzi. Znaczy nie zawsze wychodzi mi tak, może tak, bo powiem. No i tutaj tymi dwudziestoma, co budował, buduję od razu e, farmę, bo widzicie, chwilowo nie ma jedzenia. Ale też jeszcze populację. Teraz też kliknął już tutaj e, w sześciu koszarach po pięć trzydzieści roboli. dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt. Ma sześćdziesiąt roboli, równo sześćdziesiąt i to jest tak. dwadzieścia na zbożu, trzydzieści na drewnie, dziesięć na żelazo. Najbardziej optymalna na sam początek <clears throat> ilość surowców. Eee, już mogę rzec. Warto się uczyć i żeby mieć właśnie dla każdego nowego gracza, żeby takie ustawienie mieć dwadzieścia, trzydzieści, dziesięć. Widzicie, tutaj nawet już robi jakieś jednostki. Co prawda najsłabsze nie wiem, jakie są w grze. Robi też e, upgrade. Nie, nie robi upgrade'u. Na razie tylko zrobi buciki. Robi populację, robi oczko, żeby ludzi nie robić. Tak, skończył już. Buduje upgrade'y i oni idą. No i wiadomo, gdzie gracz może atakować. No jak atakuje, to atakuje gracza naprzeciwko. Tak, tutaj mamy żółtego. Żółty jest w naszej drużynie. I widzicie, idzie prosto na niego. Idzie, idzie, idzie. Tutaj się zatrzymał, zrobił te dziki. W sumie nie wiem czemu. Dziesiąta minuta gry. Właściwie to już jedenasta minuta i tutaj widzicie, znalazł pierwszych chłopów i ich ominął. Jak myślicie, czemu ich ominął? A to jest proste, ponieważ Maxwell i ci tutaj gracze znają Buca, e, Kombinatora i mnie. No i widzą, że jesteśmy tutaj w czwórkę, China na pewno nie jest z nami, no to uważają, że ten gracz jest z nami oraz ma podobny poziom do nas. I tutaj jest gracz piękny, który się nazywa Aspiryna i tutaj wybacz Aspiryna, ale masz, jest jedenasta minuta, praktycznie dwunasta. Ty masz tutaj wybudowane trzy areny tylko. Nie kliknąłeś nawet epoki, żadnych wieżyczek. No kurczę, otwarta baza, nic, żadnej osłony, nawet wieżyczek nie wybudowałeś. A, no wieżyczek nie wybudowałeś, bo jeszcze kuźni nawet nie upgrade'owałeś. Mimo że możesz. Nie wiem, na co się skupiłeś, nigdzie nie atakowałeś. No nie rozumiem tego, dwunasta minuta nie mieć jeszcze kliknięć tej epoki. Chłopów masz ile? Eee... Ja widzę, czy tu jest pięćdziesiąt siedem? Czy źle widzę? dwadzieścia pięć, trzydzieści, pięćdziesiąt sześć.
No, pięćdziesięciu sześciu chłopów, a ten gracz ma e, chłopów sześćdziesięciu i atakuje cię trzydziestoma kamieniakami. A ty masz pięćdziesięciu sześciu chłopów, mnóstwo surowców i nic z tym nie robisz. I to jest właśnie to, co mnie boli. Dla porównania ja. Albo jeszcze kolejny gracz, też gwiazda Nikos. I tak wygląda jego baza. Nie muszę mówić, że to bardzo zła. Ale dla porównania, żeby nie było, ja mam w tym momencie wszystkiego po trochę, już mi się robi ta epoka. To już zrobiłem, no moja konica już jest tutaj, tak? Już była w trakcie ataku. I tutaj jest jeszcze kombinator. W sumie dorabia jeszcze roboli, ale już ma epokę, zaraz będzie wchodził w średniowiecze. Koszary tutaj ma, koszary ma też tutaj. Z tego co wiem. Aha, Nikos ma tu wojsko, Nikos ma tutaj wojsko. To co to robi wojsko Nikosa? Nie mam pojęcia. Kombinator ma sześćdziesiąt jeden chłopów i chyba zaczął robić właśnie łuki, tak. Zaczął mu, zaczął, zaczął mu wychodzić łuki. W sumie kombinator to jest zły, może zły przykład, ale on jest tak zabudowany, że no tutaj ciężko do niego wejść. Bądźmy szczerzy, tu się dobudował, tu się dobudował. No jest zabezpieczony. Jakby tu mu przyszły kamieniaki były, no to biły, no to zabrałby z roboli stąd. No jakby tu mu przyszli biły, to stąd. Jakby tu mu bili kamieniaki, to z kamienia. No z każdej strony jest zabezpieczony. Tu nie ma przejścia. A żeby nie było, odsłoniłem mapę. Czy tu jest przejście? A nie jest chyba jakieś przejście. Nie, nie ma jakieś przejścia. Nie ma przejścia. Nie mam pojęcia. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. No to chyba wygląda, jakby było, ale ta gra lubi być czasami zbugowana. Ale dobra, patrzmy dalej. Wróćmy do naszego głównego bohatera. E, jakby się ktoś zastanawiał, oczywiście nie każdemu, dla nowych graczy to nic nie powie, ale Tar Tar miał ratingu drużynowego dwa tysiące. Dla porównania kombinator ma tysiąc sto, ja mam osiemset. Tam reszta drużyny miała, Maxwell miał jakieś pięćset, Forte też pięćset, A, B, C, D to miał zero. I w sumie on nic nie robił. Ja tutaj próbowałem konnicą wjechać, a tutaj murek, murek. Nie udało mi się zniszczyć jego ekonomii. A tu mogłem wjechać z tej strony, ale tu już kolejne wieżyczki. Za dużo bym nie zrobił. A skupiłem się właśnie głównie na e, Maxwellu. O, tutaj ciekawostka, Chińczyk budował, ten gracz budował tutaj koszary i chciał robić szermierze, żeby później robić drużynowych. Ciekawa taktyka. Drużynowych albo lansknechtów. Chyba lansknechtów, bo on poszedł tą inną Europę. Tak, tą Europę, to lansknechci. No tutaj wjechałem.
Troszkę go pognębić, bo wiedziałem, że ten gracz będzie męczący. Eee, czy ja to zrobiłem tutaj? Nie, to nie w tym meczu, dobra. No a Aspiryna tutaj został po tym ataku kamieniarzami. Żeby nie było, zostało mu no trochę mało tych chłopów. Mógł przechodzić epokę, ale wolał dorobić. No i okej. Dorabiasz, a patrzysz, ile masz, dorabiasz tak do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. Najlepiej jak jesteś w tej epoce, to pięćdziesięciu, żeby jak najszybciej przejść. Już nawet idąc później, mając mniejszą ekonomię, no to lepiej jest być w epoce. Ten gracz już chodzi w średniowiecze. Ma, miał parę roku łuków, które zrobił, jak go atakowałem. No i teraz robi toporników. Ja tam dalej jeżdżę, męczę, zawracam im głowę, nie? No, piękny gracz, nie upgrade, ulepsza wszystkich chłopów. Ten też. O, tu jest jeszcze jeden był gracz, no nie, a, wilku. No, jakoś go pominąłem. Zapomniałem, zapomniałem o nim. No to jeszcze pobiegam, poniszczę chłopów. Okej, co tu się dzieje? Tartar wysyła znowu jednostki i nie atakuje tego gracza, który jest najbliżej. Nie, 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 gdzie? Tu nie ma żadnej walki. Walka jest tutaj. U nas. I tutaj ciekawostka. Maxwell atakuje. Nie. For the Employer atakuje. Ratusz tego. Więc co robimy? Kombinator ma już łuk, idzie, go do, idzie mu do obrony i ja też tutaj wysyłam konicę zamiast do ataku, to żeby go bronić. Tak, tego gracza, dlatego że gra z nami. Co ten gracz ma? No słabo to wygląda. Jej, fajerwerki. Atrakcja tutaj, co to dodaje? Aha, aspiryna? No i ten gracz odpuszcza. Teraz co się dzieje u aspiryny? Aspiryna, no muszę powiedzieć, że on już powinien wchodzić, tak? Ma pięćdziesiąt sześć, powinien już wchodzić w tę epokę, ale nie zbiera żelaza, nie, nie wybudował tutaj murów, murów, ma już, popatrzcie, ile on ma surowców, ile on ma surowców, to jest masakrycznie dużo. dwa tysiące, dziesięć tysięcy jedzenia, sześć tysięcy ten, no żelazo w ogóle nie zbiera, no. Upgrade tutaj jak nic czeka. Ale przez ten czas gracz Tartar wszedł do bazy i niszczy mu wszystko po kolei. To nawet nie jest taki atak, żeby zniszczyć mu ratusz, jednostki, ekonomię. Nie, to jest atak, żeby podniszczyć mu budynki i go spowolnić. Czy skuteczny? Tak naprawdę nie byłby skuteczny, <clears throat> bo Aspiryna ma tyle surowców, Aha, Aspiryna pierwszy robi oko zamiast epokę. Mhm. A ma tyle surowców, że zaraz szybko odbudowuje te domki. Chiński gracz poszedł, przyszedł na pomoc. Buduje mu wieżyczki. Te dobre wieżyczki. A co robi Tartar? Oczywiście. Jako nasz główny bohater. Robi dalej toporników. dwudziesta minuta, dalej robi to toporników, ale jest w średniowieczu. Ta, tak jak chyba każdy z nas jest w średniowieczu. Z tych takich graczy, którzy coś robili. A, For the Employer też tutaj jeździł po ekonomii. Mhm, dobra. Tutaj też, ale ten gracz chyba go w miarę próbował ratować. Roninami, oczywiście Ronini do obrony i do ataku, bo po co? Tutaj gracz się zamurował wszędzie jak mógł. I o dziwo to nie jest dobre, ale jest lepsze niż brak muru. Eee, tutaj gracz jakieś buduje wieżyczki, a co robi nasz główny bohater? Też nie chcę, żeby to trwało nie wiadomo ile. Pokażę wam tak. To. siedemdziesięciu toporników. Tutaj usuwa wszystkie ee, te, te, te wszystkie koszary. Buduje mur, wieżyczka, mur, wieżyczkę, tak żeby mieć w miarę jakieś zabezpieczenie przed silniejszymi jednostkami chyba. No i idzie. Idzie. Tu jakiś, nie wiem, regroup. Tu jest jakiś atak kombinatora. Tutaj Chińczyk też wieżyczkę postawił. Chińczyk tutaj pomaga. Te wieżyczki, zabezpiecza sobie ekonomię, zbiera też surowce. E, no oczywiście Maxwell tutaj sobie jeździ konnicą. A dokładnie, to jeździł konnicą, bo już zniszczył też stajnię, żeby przejść epokę? Tak. Czyli nie idzie w Polskę. Ani nie chce robić żadnej taktyki w tym, chce szybko przejść do epoka. Tutaj For the Employer zrobił to samo. Wszyscy zniszczyli ten. I przechodzą już epokę, a ten już nawet przeszedł. I wchodzi w Rosję. Ten gracz wchodzi w późne. A topornicy oczywiście nie poszli tutaj, znaczy tu zabili dwóch, trzech i idą prosto na aspirynę, który, żeby nie było. Zobaczcie, ile ma surowców, ile ma chłopów i czemu nie chodzi kliknąć średniowiecza, to ja nie mam pojęcia. Nie wiem, jak długo ma ten stan rzeczy, ale to jest dwanaście tysięcy jedzenia, trzynaście tysięcy drewna i tysiąc żelaza. tysiąc żelaza mało, ale dla porównania ja już klikam Austro-Węgry. Tak, robię kozaku, żeby ten, żeby jeździć po ekonomii. Kombinator. Kliknął już Polskę. Oczywiście on nie robi, nie używa drewna w chwili obecną, bo robi dalej łuki.
Tak, cały czas łuki. No, o, Nikoś, Nikoś nawet kliknął Chiny. Znaczy Azję średniowieczną. Raczej nie dożył tego, ale... No tutaj mamy aspirynę. Tak naprawdę on może kliknąć, ma wszystkie surowce. Ale tego nie zrobił. I teraz mu wchodzą topornicy. I zobaczcie, co tu się stanie. Jak myślicie? No pewnie gracze, którzy mają dużo doświadczenia, wiedzą, że jak idzie tyle toporników, to już jest G G. Zresztą ja też zacząłem budować tutaj dom, wieżyczki. Chwilę wcześniej, zanim zobaczyłem, że idą. Jak zobaczyłem, że idą, to uznałem, że wyślę kolejnego. I popatrzmy. Raz, dwa i praktycznie na dwa strzały, można powiedzieć. Dwa strzały zniknął jego ratusz. Bo nie był w średniowieczu. I tutaj Niko został zniszczony przez konnicę. Albo wyszedł. W sumie nawet nie wiem. Czy to było przejście? A, tutaj było przejście do kombinatora. Hmm. Źle się, się nie dało. O, tutaj jeszcze jakieś, to jest fajne. Aspiryna ma wąt na czacie do ruskiego gracza. To jest Rusek. Dlaczego nie zrobił jeszcze więcej toporników? No cóż, tak się gra, tak? Ktoś mówił, że War Selection to jest trochę głupia gra, bo robisz spam jednego rodzaju jednostek i tyle, ale bądźmy szczerzy, tutaj jakby się zrobiło coś z pancerzem, też miałoby to problem. Topornicy też są, może patrzcie, ta, Tartar, on no, ma problemy teraz z ekonomią tutaj. Tu jeszcze mówię, wszedł atak mamulokami, on nie ma jedzenia, nie ma czym się bronić. Więc on zrobił wszystko na jeden atak i tym atakiem w sumie mu się opłacało, ale ekonomia u niego, jedzenie stoi, tak? Epoka, widzicie, też stoi. Eee, ja tutaj widząc, co się szykuje, zacząłem już budować mnóstwo wieżyczek. I tutaj mój błąd, jaki wybudowałem, to może za dużo wieżyczek po tej stronie, a za mało wieżyczek tutaj. Ale tutaj też buduję trochę teren. I tak, jaka jest to, czy ja się to tym wybronię? Tak, to idzie się wybroni, spokojnie. Robotnikami mam tu dość sporo robotników, część schowałem tutaj, naprawiam, ale topornicy biją tak w A O E, że ci, ci robotnicy to bardzo szybko znikają. A tutaj grupka cały czas atakuje. Plus jeszcze konica niszczy mi yy, chłop. Kombinator przychodzi z wsparciem. O, mam dziurawy murek, ale na konicę by wystarczył. Tutaj wysłałem kolejnych chłopów, ale mi umarli. No i tutaj naprawiałem, ale nie dają rady i umieram. Jednak dwadzieścia sześć obrażeń to jest dość dużo.
A ci gracze poszli dalej, kombinator został sam na polu bitwy w międzyczasie. Mm, w międzyczasie zaraz go tu zaatakują. Yy, ci gracze, jakiegoś randoma tutaj, który w ogóle nic nie robił przez większość gry i teraz idzie pikinierami. Bo tego gracza zniszczyła konnica, tutaj ten gracz zniszczył przeciwników i oni teraz wchodzą spokojnie w epoki, tak. Nawet po takim mocnym ataku to tutaj nie miał, nie miał farmy. Przez to, że miał wieżyczki, one przetrwały. Praktycznie nie stracił armii. Ma dalej siedemdziesiąt, e, siedemdziesiąt chyba jeden robotników. No po prostu przez chwilę musiał nie wydobywać surowców. Tyle. Ten gracz się już poddaje, bo cały fokus y, nas wszedł na niego. Kombinator tutaj próbuje się bronić, no ale tu już mu weszli. No i na czacie tutaj nie będę pokazywał, że po prostu się trochę śmieją z Polaków, ale no cóż, tak to jest. Jeżeli dzielimy Discordy i później nie możemy zdobyć mocnej czwórki, a trafiamy na mocnych ruskich, to się śmieją, że Polacy to takie wo, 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 wo. Tutaj jeżeli chcecie, jeżeli się zastanawia, jak to ktoś zastanawia, jak do tego doszło, no to doszło przez to, że i wszystkie jednostki kombinatora poszły do mnie, a tu nikogo nie było do obrony. Tutaj też ten gracz dużo zrobił. Ten gracz tutaj na froncie to długo się budowało, można było to spokojnie zniszczyć, ale tutaj niszczy tego gracza. No to jest koniec gry, to już tak nie ma szans. Kombinator został mocno posiekany. Zostało teraz trzech na całą ósemkę. Nie będę go pokazywał, bo to już jest dobi- dobijanie po prostu leżących, chociaż tu jeszcze jakieś ataki są, tak? A nie, to czyje to są jednostki? A, Maxwella. No tak, w sumie zniszczył sobie stajnię i możesz spokojnie przejść do epoki. To też ciekawe taka taktyka, że oni wiedzą, że będą w Rosji, że nie będą robili Red Devili, niszczą stajnię. W sumie ciekawe, a z drugiej strony oczywiste, mi się wydaje. Jeden gracz Rosji, drugi gracz Rosji i ten gracz zwykłej Jerka, chociaż miał państwo, ale nie wiem, czy wziął zwykłą Jerkę. Nie, raczej się nie dowiemy, bo to jest już koniec meczu. Nie będę przedłużał powtórki. Dzięki za oglądanie. Cześć.